Siemanko widzowie, z tej strony Mikołaj. Witam was na kolejnym odcinku na moim kanale Miki z Wędką. To zaczynajmy! Dzisiaj mamy dziesiątego lutego, na dworze czternaście stopni, w nocy ma być dziewięć, więc ja wraz z tatem i z Kubą wybieramy się na nieplanowaną, jednodobową nockę na ryby. Teraz się pakujemy i widzimy się zaraz.
To co, zaczynamy.
Już w pełni zapakowani, jedziemy po Kubę i widzimy się nad wodą. To już widzowie widzicie, już dojechaliśmy nad wodę, jest ze mną również kolega Kuba. Je...
Witam Was serdecznie.
No, jak widzicie w tle jesteśmy na łowisku Zacisze, na którym jest pięć stanowisk: Corner, Hill, Island, Freedom i, Cor i Chill Out. My razem z Kubą wybraliśmy stanowisko Corner. Będziemy je obławiać, będziemy mieć na nadzieję na rybę. Kuba będzie łowił po, po lewej stronie, ja będę łowił po prawej i będziemy nęcić grubo. To my się zaczynamy rozpakowywać i widzimy się za chwilę. Teraz widzowie przechodzimy do robienia miksów. Ja zrobię jeden, Kuba zrobi drugi, więc zaczynamy. Pierwsze to będzie gotowa już do nęcenia konopia z rzepikiem. Przecinamy w pół. Ok, wsypujemy. Calutka konopia z rzepikiem będzie wsypana, czyli kilogram. Dokładnie wszystko wsypujemy. Dajemy. Teraz pójdzie groszek. A dlaczego groszek? Bo właściciele tego łowiska nęcą tutaj groszkiem, więc dlatego biorę groszek. O, jest woda, to wodę groszku odlejemy. Tyle ile jest, to niech już będzie. Wsypujemy calutki groszek. Calutki groszek wsypany. Teraz kukurydza.
Ok, kukurydza również calutka. I kukurydzy będą trzy puszki. Jedna, druga i, i trzecia. Teraz przechodzimy do peletu halibut. Sypujemy. Robimy trochę większą dziurę. O, calutki pelet poszedł. Ok, mieszamy. Ok, teraz pójdzie pelet dwumilimetrowy. Ok, trochę go nasypaliśmy. Teraz pójdzie czteromilimetrowy Bloodworm, te dwa były Bloodworm. I teraz pójdzie kryl sześciomilimetrowy. Ok, teraz dodamy kuleczki lekko pikantne. Wszystkie, wszystkie są malutkie, więc w całości. Teraz kulki szesnastki również dodajemy kilka kulek w całości i garstkę kulek pokruszymy. Mocno trzeba, to pokruszymy. Ok, tak to wygląda. Ok, teraz przejdziemy do kulek szesnastek, które wrzucimy w całości. Kuba ma branie. Jest ryba?
No.
Gdzie ryba?
Wiem,
Poczekamy chwilę, zaraz przejdziemy do dalszej części robienia miksu, ale poczekamy, aż Kuba wyciągnie rybę. Co to, Kuba?
Karaś.
Dasz radę samemu?
No. Karaś. Patelnia.
Nieduży, większy karaś, ale teraz przejdźmy do robienia miksu. To była nasza pierwsza ryba dzisiaj. Więc tak, teraz wrzucamy kilka kulek szesnastek czekolada w całości i kilka również pokruszymy. Tyle starczy, odłożymy.
Trzeba mocno wymieszać. Bardzo mocno nawet bym powiedział. O, takie jest. Dodamy teraz jeszcze kilka kulek dwudziestek, ale to malutko. Bloodworm i kryl. I głównie teraz je pokruszymy. Kruszymy kuleczki dwudziestki. Ciężko, bo ciężko, bo to kulka dwudziestka, ale powinno się udać. O! Elegancko pokruszone. Jeszcze ręką wyjmiemy. Ok. Teraz lejemy liquid. Wszystko zalejemy dokładnie krylowym liquidem. Cały? Cały wrzucamy, widzowie, cały, cały. I mieszamy. Dokładnie wymieszane, zalane liquidem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o miks. Zanęta gotowa. I ja szykuję się do wywózki pierwszego zestawu i będziecie mogli zobaczyć, jak Kuba robi słodki miks. To teraz, widzowie, przejdźmy. Teraz, widzowie, będę wywoził mój zestaw. Pokażę wam jeszcze mój przypon. Slip the Rig, kulka szesnaście milimetrów, The Krill Active Wafters. No to co? Wywozimy. To teraz kładę przypon. Sypiemy dwie łyżki zanęty. Jedną tutaj, drugą tutaj. Jeszcze ciutkę damy tutaj i tutaj. I możemy wywozić. Ładujemy łódeczkę. Ok. I płyniemy.
Wywożę łódkę, wywożę zestaw niedaleko tamtego patyka. Jak możecie zobaczyć, za niedługo będę wyrzucał. Myślę, że jeszcze troszkę podpłynę, jakieś dziesięć pięć metrów i będę wypuszczał zestaw. Ok, to co? Zatrzymujemy łódkę. Wypuszczamy. Wypuszczony zestaw. Wraz z Kubą tutaj, widzicie, robimy P V-ki na dzisiejszy wieczór. Z takiego towaru Pellet Bloodworm The Krill, zalany liquidem. Takie kiełbaski po trzy cztery łyżki wrzucamy do takie, takie łyżeczki małe. Wrzucamy i widzimy się zaraz, jak nakręcimy dużo.
Dobra widzowie, Kuba ma rybę. Jak hol?
No idzie opornie. Jak na tę porę roku idzie strasznie silnie. Ucieka w, ucieka w tamte wędki.
Przypominam, że mamy luty.
Co to jest?
Coś większego myślisz?
Nie wiem, bo raz wyskoczyło, teraz nic nie.
No, wyskoczyło raz, wyszło na powierzchnię, ale to może być ładniejsza ryba. Idę po podbierak. Idę po podbierak. Okej. Dasz radę pod wędką?
No. Chyba gdzieś karp.
No. O, jest karpik. Idziemy z nim na matę. Chodź, chodź, Kuba.
Już wędkę odkładam.
Co, co?
Chodź na matę. Dobra, na to nie
Okej.
Zaprezentuj. Ostro.
Ciężarek się odpiął?
Nie wiem, się zrobię.
No.
O, odpiął się.
Ciężarek się odpiął.
Że poprawnie, jak miało być. Dobra, wyciągnijmy go.
Jak miał być, tak jest. Jest rybka.
Oj.
Biorę podbierak, Kuba.
Okej. Wyciągam. No.
Gdzie jest woda?
O, tam jest.
U mnie widzieliście karasia. U Kuby macie karpika.
Taki karp wraca do wody.
Podbierak idzie na swoje miejsce.
Chodź.
Jest Kuba twój zestaw, ale wypuść najpierw karpia.
Proszę.
Poszedł bączuś.
No jak Kuba? Pierwsza rybka.
No. I z tego wypadł, nie?
Cieszysz się?
No.
Dobra, to widzowie, to widzimy się przy następnej braniu albo przy następnej akcji. To do zobaczenia. To teraz widzowie, jak widzicie, rozpaliliśmy ognisko. Będziemy zaraz jeść kolację, kiełbaskę razem z chlebkiem. I co? Nic się nie działo oprócz tego brania, co mieliśmy, i brania Kuby. A z ciekawostek to przejdziemy teraz do kolegi Wojtka, który wędkuje na stanowisku Chill Out. Cześć Wojtek. O, opowiedz, co dzisiaj złapałeś.
To złapałem pięć, <laughs> trzy karpie pełnołuskie, jeden z miejsca tam pod korzeniem, drugie z przesmyku po drugiej stronie. Kolega ze mną siedział, złowił dwa karpie, też pełnołuskie, pięciokilowe. I w sumie tyle.
A na co? Na jaki przypon?
Tutaj na kulkę czternasto milimetrową truskawkę na przypon zwykły węzeł bez węzła, a tam kulka halibut dwadzieścia milimetrów i przypon blowback rig.
Dziękujemy Wojtek. Powodzenia. I widzimy się, jak coś się będzie działo albo u nas, albo u Wojtka. Widzowie, mamy coś fajniejszego. Może być to karpik albo karp.
Jest karpik.
Jest karpik, no.
Ustrzy. Chyba ucieka.
Odjeżdża.
Chodź, chodź maluszku.
Chodź, chodź, chodź.
Jest dopiero luty, one już taką siłę mają. No. I go wprowadź, no.
Jest, jest widzowie. Jest rybka. Dobra, chodź, chodź z tym całym. Chodź. Dopiero luty, a one tyle siły mają.
Druga ryba już dzisiaj zasiadki nocnej.
Normalnie z kołowrotka.
Mamy w końcu drugą rybę.
Jest druga ryba dzisiaj.
Ładne łuski ma. Popatrz na ogon.
No ładny, no. Ładny, ładny.
Odepnij ją.
To odłożę wędkę na bok sobie. Odepnę, no, no ładniejszy, ten ładniejszy.
Czekaj. Trzymasz?
No trzeba, możesz odpiąć, jak chcesz, to możesz odpiąć.
Żeby się nie wbił. Odepnę, żeby się nie wbił z podbierak.
No i tak widzowie, doczekałem się mojej pierwszej ryby dzisiaj. Kuba jest złapał troszkę mniejszego. Ło. To jest grubasek, taki ma mały, ale gruby. Mały, ale wariat się mówi. Ach. Jest pierwsza rybka dzisiaj. Sa przed samą nocką. Akurat miałem wywozić zestaw i wziął mały zimowy grubasek. To teraz idziemy wypuścić karpia.
Masz, go sobie puszczaj.
Wkładam slinga i Wjeżdżamy.
Czekaj, ci go podniosę.
Okej. Okay. Poszedł. Jest zaliczona pierwsza ryba, widzowie. To zaraz się widzimy przy wywózce mojego zestawu. Tak jak mówiłem, przechodzimy do wywózki.
Teraz.
Najpierw mój zestaw, potem Kuby jeszcze ciut tego dodamy po, troszkę do jednego, trochę do drugiego. I wywozimy. Najpierw wodujemy łódeczkę. Elegancko jest wodowana. Kuba otwiera kabąk i płyniemy.
No. Czekaj, czekaj, bo się zaplątało. Czekaj, czekaj, czekaj. Się musiał zaplątać na szczytówce.
Okej, to pójdzie, tak mi się wydaje.
Jak pójdzie? Jak się na szczytówce gdzieś zaplątało. Patrz. O, idzie, no.
Okej, to już wywozimy. To będzie ostatnia wywózka przed nocką. Może coś jeszcze w nocy nagramy. Więc płyniemy. Pod krzaczek tam, widzowie, tak? Tam pod krzaczek, tam pod taki korzeń.
To jest marker postawiony, to teraz nie widać.
Mam nadzieję, że w nocy coś się odpali, coś wskoczy. O, nie topesz. Myślę, że powinno coś skoczyć w nocy. Myślę, że jest z piętnaście metrów i będę.
Czy jest coś za krzaczkiem idzie?
Okej. Już wyrzucam zestaw.
Poszedł?
Okej. Zestaw poszedł do wody i ja wracam.
Delikatnie podkręcimy.
Go. Ja, widzowie, wracam, tak jak widzicie. Zaraz będziemy wywozić Kuby zestaw. To postaram się szybko wrócić. To teraz wywozimy zestaw Kubie. Tam pod te drzewka. To również będzie ostatni, ostatnie wywożenie zestawu na dzisiejszy dzień przed nocką. To wyrzucamy zestaw Kubie i wracamy. Fajne ma ta łódeczka takie światła zielone, że nie odstrasza za bardzo ryby na daleko.
Dźwiękiem to wiadomo, a... To my już no, z wywiezionymi zestawami, gotowi w pełni na nockę i widzimy się przy braniu. Tak jak tutaj mam zwinięty zestaw do przerzucenia, a zapiął się o dziwo na hak pan rak, kapier, pamięć, nożyce. No i przegrałem. Możecie zobaczyć, jak go wypuszczamy, jak ta mała torpeda idzie. Leży zwinięty w kulkę. No i tutaj sobie będzie stał i po chwili odpłynie. Bardziej odejdzie. Dobra widzowie, jesteśmy po nocce. Mamy rybę na haku. Bodajże... O, amur, amur. Myślałem, że będzie karp, a jednak mamy małego amurka. O, siedzi elegancko. W nocy nic się nie działo, były pojedyncze piknięcia, ale teraz mamy amurka. Pogoda nie jest jakoś bardzo sprzyjająca, deszczyk pada. Tak jak mówiłem, w nocy nic się nie działo, było kilka pojedynczych pików, a z rana obudził nas mały amurek. Taka mała torpeda. Nie będziemy jej męczyć za długo. Wypuszczamy. Zaraz wywozimy na nowo zestawy i będziemy czekać na kolejną rybę. Amurka oczywiście wypuszczamy z slingu do wody. Panie amurku, sobie płyń. I poszedł. Jest amur. Pierwsza ryba dzisiaj. Wylewamy. Widzimy się przy wywożeniu zestawu.
Moja i Kuby zasiadka dobiega już końca. Na koniec udało się wyciągnąć małego karpia. Co prawda mały, ale jaki piękny lampas. Karp lampasik. Okej. Taka rybka złapana z niedaleka, z niedaleka. To będzie ryba przyszłości. To tak, teraz przejdźmy do podsumowania. Zapraszam Kubę. Okej, Kuba, powiedz, czy Ci się podobało?
No było fajnie. Próbowaliśmy wymienić mniejsze ryby na większe, ale się nie udało.
Ok. Łapaliśmy na dwie metody, na metod feeder i na karpiówkę. Każdy z nas miał po takim jednym zestawie. I tak, na stanowisku obok chill out koledzy złapali karpie piękne, ładne, pełnołuskie, do, w przedziale wagowym do siedmiu kilogramów. Co, patyki dalej w wodzie, cały sprzęt oprócz slinga, kołyski, podbieraka i wędek spakowany. Mamy nadzieję na większą rybę. I co, czekamy. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Rybka wraca do wody. Do zobaczenia. Cześć!